Na koniec chcemy Państwa serdecznie zaprosić na fakty z Zamku Książ w Wałbrzychu. W najbliższą sobotę główne wydanie naszego programu nadamy z sali Maksymiliana, z Festiwalu Kwiatów. O szczegółach Magdalena Wawrzyniak.
Stąd dziś główne wydanie faktów. Agata Dzikowska, kłaniam się Państwu i zaczynamy.
Katarzyna Dynowska, witam Państwa bardzo serdecznie dziś wyjątkowo z Bolesławca.
Dziś stąd specjalne wydanie faktów. Agata Dzikowska, dobry wieczór.
Paulina Sitko, witam Państwa i zapraszam na specjalne wydanie faktów dziś właśnie stąd, z nowego portu lotniczego we Wrocławiu. Robi naprawdę ogromne wrażenie.
Wyjazdowe fakty nadawaliśmy między innymi z Twierdzy Kłodzkiej, byliśmy z Państwem w pięknym Bolesławcu i na nowym wrocławskim stadionie, a w lutym także na okazałym terminalu lotniska we Wrocławiu.
Początek, proszę Państwa, kilka...
Chciałam Państwu pokazać te ciemne lochy, ale mi nie pozwolili, bo tam strasznie i pełno pająków, a teraz jesteśmy już na dziedzińcu.
Można obejrzeć robota pirotechnicznego, co cieszy się szczególnym zainteresowaniem wrocławian.
Już w najbliższą sobotę Studio Faktów mieścić się będzie w niezwykłym miejscu.
Kamery będą ustawione wśród dziesiątek, jeśli nie setek kompozycji kwiatowych. To trzeba zobaczyć. Zapraszam wszystkich naszych widzów na sobotę na osiemnastą trzydzieści na główne wydanie Faktów w Zamku Książ.
Gorąco zapraszamy, będzie ciekawie, bo będą mogli Państwo zobaczyć naszą pracę z bliska i od kuchni.
Ja już dziękuję za spędzony z nami czas. Do zobaczenia.
Fakty, Magdalena Wawrzyniak.